I witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Diablo dwa Necro Zawodowiec. A, nie sprzedałem w końcu to, co tam nosiłem w tym tym. Sprzedam to, bo nie, nie ma potrzeby noszenia. Nie to.
To wielki zaszczyt, że mogę ci służyć.
E, ale patrzyłem sobie tamtą różdżkę. trzydzieści tysięcy. Niezła cena. Dobra, będę potrzebował, to sobie poszukam zbroi. Jednak zostaję przy tej różdżce, co ją miałem. Z tym nie, niezdołężeniem, czy tam jak to się nazywa. Z niedołężeniem. Tam delikatnie mi tylko pójdą w obrażenia hmm, tych szkieletów. Punkty. Pozostanę tak jak mam. Dużo mi maleje mana. To jest raz. No tam mm, troszeczkę jeszcze odporność wdowa ohydy. Spalanie many może. Okuty kij. Sprawdzimy sobie. A czemu by nie? O, nietoperki to latają. Jakaś mana tu była? Jest. Sobie łyknę od razu. Co to za okuty kij może być? Teraz tu chyba złą identyfikację leżą dokładnie. Sprawdzę sobie od razu. Do zmrażającej zbroi. Ładnie odmrażenia do ognia dają. Sprzedamy, będzie sporo hajsu za to. No. Już dostałem bombę na wejście. Krótki bojowy łuk. Mocno magiczny, tak to nazwę. Nazwałem już wcześniej. Czy powinienem powiedzieć rzadki? Nie tyle rzadki, co wodnisty, powinienem powiedzieć. O. <laughs> Zaraz się tutaj męczą z kimś.
Dobra, na nietoperze teraz. Lecimy dalej. Opsa. Wszedłem w czegoś piarda. Fajną tam moja z... włócznia z kości, to ona przelatuje przez przeszkody. Poda mi się takie coś. Dobra, czy to jest, czy jest coś ciekawego? Jest skrzyneczka, a w skrzyneczce runa Etch. No dobra, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, tak? Chciałem runki, to mam. Dobra, idę znaleźć jakąś lepszą. A Etch mam tylko jedną chyba. Jad nieszczęścia. Dziewięć szkieletów jest. Dobra, i dołącza Fazel. Fazel to ma obrażenia niezłe, jak on huknie z tej swojej włóczni. Proszę bardzo. Szmaragd bez skazy. To biorę. Szmaragd to jest zielone. Tak jest. I sprawdzamy dalej. Na poziom drugi tam będzie punkt nawigacyjny. Teraz jeszcze jakieś dzbanuszki. Znowu. Nie włączyłem stoperka, ok. Ja bym chętnie co zrobił? Ja bym chętnie... A tutaj się biją ci moi. Leczonko sobie wziął i, i się łyknął. Rękawice, mana, pieniążki. Mana to mi... Chociaż... Dobra, łyknę sobie już od razu. Lecimy, szukamy tego. Tu nietoperek wisi. Z pieniędzmi, proszę bardzo. Takie tutaj są nietoperze, że noszą przy sobie pieniądze. Smocza tarcza dobrej jakości. Jaka to jest tarcza? Muszę zobaczyć. No coś takiego. No pewnie by było warte coś. sześćdziesiąt siedem obrony, ładnie. No to było przejście. Ja to nawet nie zauważyłem.
Dobra, tu o, myślałem, że pusto, ale jednak ktoś tam w rogu się czaił na mnie. Ale to moje szkielety się przyczaiły najbardziej. I one pierwsze zaatakowały. A i mogłem tego teraz nie brać. Z prędkości. O, tak samo jak tutaj, ale już chyba tego nie wziąłem, tej studni. Bo nie potrzebuję. Wiem, że dostałem teraz bombę z włóczni. Przyjąłem to na klatę. Co ja ich nie widzę? O, tutaj ile ich się zaświeciło. Nadgnity. Portal, leczenie. Dobra, sratki, pierdatki. Lecę dalej. A tu jeszcze jeden nietoperek się przyczaił. Dobra, jest wejście na poziom drugi. Tutaj muszę odnaleźć punkt nawigacyjny. Znaczy w sumie no nie muszę, ale przydałoby się. Z tego użyłem tego z niedołężenia. Przecież w ogóle nawet go nigdy nie wybrałem. Mam go tylko i wyłącznie z przedmiotu. On chyba powoduje, że taki mniejszy poziom jest tego, co? Znaczy zasięg. To, to, to nie ma żadnych mocy. Większej, tam mniejszej. Tak mi się wydaje, jest taka sama. Jest przeciwników, będzie poziom, będzie poziom. Jest ich tu trochę. Leczenie, leczenie, ja bym chciał manę. Będzie gdzieś mana leżała w jakimś dzbanuszku chociaż? Topaz. A topaz to jest żółty czy fioletowy? Żółty. Dobra, zatrzymam. Topazy będę zbierał, bo muszę jak najszybciej uzbierać ten maksior. Dobra, czyli tu nic. No to tu wejdziemy teraz. Będzie kolejna zadyma i tu już dostanę poziom. O, spijacz czegoś tam. Oj, trochę mi przylagowało. Dzieje się.
A ten szkielet tu dzielnie walczy. Już pomogę. Dobra, wpadł na pewno poziom. Ja tutaj to chyba w słup waliłem, ale im zwierzę wielkie. Półtora ręczny miecz, to nie? I pieniążki tylko. Już tyle nowego doświadczenia weszło, tylko z samej tej jednej awantury. Nieźle. O, pułapka. Cia, moje szkielety akurat. Dobra, rozwalili to rozwalili. Kościany hełm dobrej jakości. O, dwa miejsca na klejnot. Trochę mało tej obrony. Tyle samo co tutaj. Ale jakbym zrobił sobie te słowo, tam było właśnie. Może ja sobie tą maskę zostawię. Sobie sprawdzę te słowo runiczne i może wklepię, a co? I znowu będę całą grę czekał, żeby coś zrobić. Tak to zrobię, przynajmniej z ujeju spróbuję. Nie? Dobra, może by dodać te umiejętności. Co tu się dzieje? Skąd on się wziął? A, bo tutaj otworzyli. Kolejna jakaś awantura i to taka mocna. Czempioni stoi. No dobra, ale dzielnie walczą te moje szkieletory. A ja tylko sobie hajsik zbieram. Tu ich stoi taka wielka trójka. Tam coś w ogóle zabijam? Chyba nie, nawet tą włócznią na razie jeszcze nic im krzywdy nie robię. Jest gdzieś jakaś mana.
Leczenie, leczenie, wzmocnienie. Dobra, łyknę te wzmocnienie, trzeba z tego korzystać. O, tego to tutaj nie, bo zaraz wrzucę ten kamyk przez przypadek. Dobra, nowe statystyki. Co teraz? Życie? Siła? Dobra, wrzucę w tą siłę, bo w końcu tam będzie potrzeba kiedyś coś, na pewno. dwa, trzy, cztery, pięć. Niech będzie. Będę chyba w życie walić, ale... I tutaj dalej włócznia. Dobra, niedługo dojdę, że będę miał takie obrażenia jak... jak mają szkielety. Kapliczka walki. A to mi się chyba nie przyda, nie? Ametyst. To jest punkt nawigacji. Dobra. I strzały. Dobra, strzał nie potrzeba. Chociaż kiedyś coś bym, kurde, spróbował na jakieś łuki. Też nigdy nie próbowałem. Zupełnie mnie olali. Walcząc nadkruszony topaz. Nie mam już nadkruszonego, to nie będę brał. To już bez przesady. No dobra, to tu już wszystko zaliczone. To tam po drugiej stronie będzie, tak? No okej. Przejście na poziom trzeci. No i fajnie właśnie działa to zniedołężenie, że on, oni są wszyscy tacy wolniejsi, spokojniejsi. Nie mogę sporo zrobić na spokojnie. Zabieram ci życia? No trochę tam coś nastrzelałem się jak dziki, ale Z identyfikacji przyda mi się, żeby ten pierścionek sprawdzić. I go wyrzucić. Manę łyknę. Może coś takiego zrobię. Będę miał miejsce na jakąś kolejną rzecz. No i dobra, przechodzimy. Tu już Fazel walczy. Oni przeniknęli moi przez ścianę. Jest skóra grzechu. Trochę się może wycofam. Ten talizman chciałbym sobie sprawdzić. Dobra, jakieś wzmocnionko widzę. Pieniążki. Wykonane z ręki, skóry buty. Też sobie sprawdzę. Dobra, i reszty nie potrzebuję. Resztą się zajmie moja armia. Jeszcze ich dziewięciu cały czas jest. Żaden nie padł. Po takich awanturach ostatnich, no, no, szkolą się chłopaki, szkolą, bardzo dobrze. Jeszcze o, Fazel. Runa Dol. Chyba takiej nie mam, co? Nie mam dola. O, to teraz mi się to przyda jak najbardziej. Runka Dol. No fajnie, fajnie, fajnie. A ten talizman no nie mam. A takie buciki. trzydzieści siedem. No ale to je wyrzucę, bo ja mam lepsze. O, tutaj z, te, z tego to mogła być jeszcze jakaś różdżka, która by dawała do jeszcze do, do umiejętności nekromanty. O, to bym był zadowolony. Dobra, zbroja, lecimy poziom trzeci. Co to jest? Eksplodująca, to nie. Czyli niekoniecznie. No skubany. Teraz jak poziom zdobędę, jak umiejętności tych włóczniczych jeszcze posiądę więcej, będę obrażeń siekał jak szkielety, to to będzie wtedy. Dobra, idę tędy, już jak poszedłem, to... Dobra, poziomek leci. Z identyfikacji, to tego mi trzeba było. Dobra, to wy sobie tutaj walczcie, a ja sprawdzę sobie, o co chodzi z tym talizmanem. Złoto od potworów. Nie chcę.
Tu było tak. Tu zrobię sobie tak. No to zaraz będę łykał, albo już łyknę. O. I lecimy sobie dalej. Dobra, łyknę, łyknę. Jeszcze jakieś... O! Takie płytowe buty, to nie. I tutaj gdzieś ktoś mi mówił jeszcze w jakiejś urnie znajdę jeszcze jakąś runkę. Dobra, wbiję się. No i co ciekawego coś? Zupełnie nic. A coś jeszcze mam do zweryfikowania? Jak nie, to, to nie będę nosił. Czy tu jest niskiej jakości glewia? Strzały. Bojowa kosa. Dobra, szczurze gniazdo. No to wychodzimy, lecimy dalej. Lecę dalej. Teraz tutaj. Pójdę sobie. Uwaga, jesteście wszyscy? No to wchodzimy. Na hurra! O, tu nic, nie, nic się nie dzieje. Jakiś portal, jakiś hajs i koniec. No to teraz tutaj. A ja nie wiem, czy w ogóle... Nie no, niemożliwe. Tutaj będzie jakaś zadymka. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie wszyscy. Od razu wejdę. Ale nie będę otycak zrobię, co? Wykonany z erkieni skóry pas. Nie, nawet nie sprawdzam. Dobra, nieważne. Czy tu coś jeszcze będzie? Tak, tu są dzbanuszki do rozbicia. Ale twardy te, ten sarkofag. Klepią go w tyle osób. Dobra, teraz tu. Ło! Ale udało mi się machnąć na środek, akurat większość tak spowolniłem. No, jednak nie. Bez takiego ryzyka. Dobra, jest dziewięć szkieletów.
No zaraz tutaj wpadniemy, tak i tak. Bo za mną wpadnie cała reszta szkieletów, będzie szybciej. Teraz nawet mogę sobie wyjść. Dobra, jest dobrze. Czasem trzeba tak zaryzykować. Łyknie, bo odwyknie. Dobra, którędy teraz? Najpierw dzbanuszki. Tutaj coś będzie fajnego. Tutaj mogę się nastawić na strzelanko i się napić. Jeszcze raz strzelać, strzelać ile się tylko, ile wlezie. I się napić. Fajnie. Szamshir. Dobra, nic ciekawego nie ma. O, wdowa czerni. Co on ma? Przekleństwo. Nie pamiętam, co to przekleństwo daje. No, to jakieś jeszcze dzbanuszki. Wiem, że jestem przeklęty. Coś mi tu zmalało, coś... Coś jakieś większe obrażenia dostaję, nie pamiętam. Przekleństwo. W ogóle to ja mam taki czar może? Na przykład taką klątwę, przekleństwo, coś takiego? Fascynacja, zamek, wyssanie życia. Zmniejszenie odporności. Osłabienie, zamroczenie. No nie mam czegoś takiego, to na pewno nie. Nie z mojej bajki. Dobra, idziemy dalej, wchodzimy. Tutaj się będzie działo. Tu to się dopiero będzie działo. Dobra, ale walczymy, walczymy, panowie, nie poddajemy się. Cały czas do przodu. Krótka włócznia. Rzadko spotykana. Co tutaj się jeszcze dzieje? Dobra, trzysta złotych.
Pieniążki, pieniążki. No i zobaczymy, co tutaj ta skrzyneczka nam. Co tu wypadło fajnego, coś nie. Skrzy... Kostka Horadrimów. Nadziak. Mikstura leczenia to nie, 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 nie. Portal. Nie. No dobra, czyli wszycho można powiedzieć, tak? A, tylko jeszcze te pieniążki. Jedne. Ile ja mam? Mam tu miejsce, ok. Dobra, to łyknij sobie tą włócznię. Bo i tak teraz będę szedł do miasta. Wracam do Lut Gholein. Tak jest, bo najszybciej będzie teraz punktem nawigacyjnym chyba, nie? Zaraz sobie to jeszcze sprawdzę. Tak, salę umarłych wziąłem na suche wzgórza i teraz będziemy się udawać na dalek, do dalekiej oazy. Zidentyfikuj mi tą włócznię. Co to jest? Jeden do siły. Cztery many wykradzione za każde trafienie. Trochę do skuteczności ataku, dokładnie sto pięćdziesiąt. Pięć many za każdego zabitego przeciwnika. Dobra, ja sprzedam na pewno tą laskę.
Dobry wieczór.
Handel naprawa tą laskę. Wiedziałem, że trzy dychy będzie za to, to, to byłem przekonany. Sprzedam to. Sprzedam to. Tu muszę coś pomyśleć, bo te runki trzeba ułożyć. Bo dola nie miałem, na pewno nie mam. Etcha. Ile mam etchów? Dwa. To czyli to jest ten trzeci, co jeszcze muszę mieć. Dobra, ale to już całą resztę ja sobie tam pomyślę, jak to sklecić, żeby tutaj to umieścić. Co tu zrobić? Może czegoś się pozbędę. No zobaczymy. Dobra, ale na, w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam na kolejny, gdzie będziemy przeszukiwać daleką oazę. Teraz dzięki za uwagę. Na razie, hej, cześć.